Antena pokojowa W jeden E. Rozpakowanie i pierwsze podłączenie. Antena jest wysłana do Ciebie w dużym bezpiecznym kartonie. W kartonie znajdziesz dowód zakupu, instrukcję pierwszego montażu i informację, jak można za darmo odesłać antenę do nas, jeżeli po testach w Twoim domu antena nie spełni Twoich oczekiwań. W kartonie znajdziesz również ulotkę informacyjną zasilacza antenowego i ulotkę wzmacniacza, który jest wbudowany w antenie. Jak widzisz, cały zestaw jest zmontowany i gotowy do użycia. Rozwiń nawinięty kabel na podstawie anteny. Umieść końcówkę kabla antenowego z tyłu telewizora w gnieździe antenowym. Lub jeśli nie masz telewizora z najnowszym tunerem D V B T dwa, umieść w zewnętrznym tunerze, tak jak widzisz na tym przykładzie. Prawidłowa praca zestawu jest sygnalizowana stałym światłem L E D w antenie i w zasilaczu. Ustaw antenę przy oknie, skieruj w stronę najbliższego nadajnika i włącz automatyczne wyszukiwanie programów telewizyjnych. Na koniec, jeśli warunki na to pozwalają, umieść antenę wewnątrz pokoju w wygodnym dla Ciebie miejscu, na półce lub schowaj do szafy. W miejscu optymalnym, aby odbiór telewizji był możliwy. Obracaj anteną na lewo, prawo, góra, dół, jeżeli jest taka potrzeba. Antena pokojowa W jeden E do odbioru darmowej telewizji naziemnej D V B T dwa. Zapraszamy do kontaktu telefonicznego lub mailowego. Pomożemy przy pierwszym uruchomieniu.
Jesteśmy dostępni od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do piętnastej. Do usłyszenia.